Jestem ciekaw, czy zgadniecie, ile jest warta nieruchomość, w której właśnie się znajduję. A jestem przy ulicy Celnej, na rynku Starego Miasta stolicy, w apartamencie o powierzchni 63 m2. Odpowiedź na końcu filmu. Zanim pokażę Wam samą nieruchomość, to muszę powiedzieć słów kilka o okolicy, bo przecież znajdujemy się na Starym Mieście, a dokładnie przy ulicy Celnej, jednej z najkrótszych i najstarszych ulic Warszawy, bo ona wchodziła w skład pierwotnej Starej Warszawy, sięgającej XIII i XIV wieku. Pierwotnie nie nosiła nazwy Celna, a Gnojna, bo właśnie tą ulicą wyprowadzano nieczystości za bramę miasta, na tak zwaną Gnojną Górę. I tak ta ulica funkcjonowała do 1774 roku. Następnie tą ulicę przedłużono do ulicy Bugaj, która znajduje się za mną. Notabene to miejsce kiedyś wyglądało tak. I zmieniono nazwę na ulicę Celną. Celną dlatego, że znajdowała się tutaj komora celna. A przecież wszyscy świetnie wiemy, czym jest komora celna, prawda? Ja wiedziałem. Nie no, zgrywam się, nie wiedziałem. To nic innego jak urząd celny. Dawny urząd celny. Kojarzycie to romantyczne miejsce na Starym Rynku, gdzie zakochane pary ślubują sobie miłość i na znak tego zapinają kłódki ze swoimi inicjałami? To jest dokładnie to samo miejsce, gdzie nowożeńcy zaraz po ślubie czy chwilę przed robią sobie cudowne sesje zdjęciowe. No tak, to jest właśnie ta Gnojna Góra. Ciekawe, co nie? Słodziutkie. Już wchodzimy do środka, ale na uwagę i słów kilka zasługuje płaskorzeźba za mną. Byłem święcie przekonany, że ten artyzm datowany jest daleko przed wojną, że sięga setek lat. Nic bardziej mylnego, rzekłby Radek Kotarski. To dzieło pod tytułem Mazowia Edmunda Majkowskiego z 1966 roku. Ciekawe. Zapraszam do środka. Układ apartamentu jest genialny. Przy wejściu mamy przedpokój z drobną szafą, po bokach dwie sypialnie, po mojej stronie lewej mamy salon z widokiem na Wisłę, po prawej stronie jest kuchnia, a za mną jest łazienka z prysznicem. Wisienką na torcie tego apartamentu jest jego wysokość 330 cm. Dochodzimy do momentu, w którym podaję wartość nieruchomości. Ale zanim to zrobię, to zatrzymaj ten film i w komentarzu napisz, ile uważasz, że jest warta ta nieruchomość. A może oszacujesz dobrą wartość? Bo uwaga, nieruchomość jest warta 2 100 000 złotych. To prawie 33 tysiące za metr kwadratowy. Troszeczkę ponad 33 tysiące za metr kwadratowy. Jeśli masz ciekawą nieruchomość w Warszawie i chciałbyś ją pokazać, napisz do mnie. A może chciałbyś tą nieruchomość sprzedać? To świetnie. A może jesteś utalentowanym agentem, który szuka wartościowej agencji nieruchomości? Napisz do mnie. A ja dzisiaj dziękuję za uwagę. Do zobaczenia!